Czy twój współlokator lubi robić żarty? Spokojnie! Terapeuta i odstresowywacze wszystkim się zajmą. Zobacz, jak zrobić gigantyczne i miniaturowe odstresowywacze pasujące każdemu w naszym nowym wideo. Ta sytuacja mogła przytrafić się każdej z nas. Podchodzisz do lustra i zauważasz, że twoja koszulka ci pogrubia. Nawet ten sweter robi z ciebie tłuścioszka. Nie wina ubrań? Jestem gruba. Jak to się mogło stać? Muszę szybko zajeść mój stres. O nie, moja kumpelka jest zdenerwowana. Pora włączyć tryb. Koleżanka pomoże. Odłóżmy tę czekoladę. I weź uroczego kaktusa. Wytnij małego kaktusa w doniczce z kawałka pianki z pamięcią kształtu. Pomaluj farbami gumowymi. Dodaj kolce białą farbą. Przyklej różowe pompony, zrób z nich kwiaty kaktusa. Spójrz na tego małego kaktusika. Ej, nie jest jadalny. Jest miękki i gniotkowy. Spróbuj, załagodzi twoje nerwy. Co za bezsensowna rzecz. Potrzebuję prawdziwej terapii. I tak oto wylądowałam na kanapie terapeuty, ale to nie wszystko, doktorze. Oj, doktorze, nie jesteś w stanie nawet sobie wyobrazić, co zrobiły temu jajku. Siedziałam sobie na kanapie, oglądając horror. Fuj, jest cały w slajmie! Ale moje znajome postanowiły zrobić mi kawał i podmieniły popcorn na jajko na twardo. Wszystko było w porządku, dopóki ta rzecz się nie pojawiła. Wgnieć modelinę w cienką warstwę. Owiń nią pustą skorupkę przepiórczego jaja. Zrób zygzakowate nacięcie używając noża modelarskiego. Zrób kulkę z żółtej modeliny i upiecz całość według instrukcji na opakowaniu. Wyjmij jajko z foremki. Włóż przezroczysty slime i żółtko jajka. Zakryj drugą połówką skorupki.
A co to? Jajko kosmity? A, dziewczyny! Teraz już wiem, co się stało z moim popcornem. Moje współlokatorki są w tajnym klubie Skittles. Ale nie pozwalają mi dołączyć. Ej, czekajcie na mnie, też chcę się pobawić. Ach, chyba się jej pozbyłyśmy. Zwróćmy jej uwagę gigantycznym Skittlesem. Ukształtuj piankolinę w gigantycznego Skittles. Pokryj piankolinę lakierem do paznokci, zanim stwardnieje. Narysuj na wierzchu rozpoznawalne S. Zrób wielką paczkę z foliowej tektury. Przytnij krawędzie i przymocuj wydrukowane logo Skittles. Włóż do środka piankolinowe łakocie. No, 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 co my tu mamy? Gigantyczny Skittles. To dopiero wielka nagroda. Zobaczmy. Te cukierki są takie duże. Chwila, to nawet nie są cukierki. To antystresowa kulka z chrupiącym ciastem. Połam cukierka i wyjmij miękką piankolinę ze środka. A to ci niespodzianka. Doktorze, powiedz mi, jak żyć? Nie mogę nawet jeść w spokoju w domu. Kocham Pringlesy. I nie chcę się nimi z nikim dzielić. Ale Krysia zna moją słabość. Wiesia też. Dlatego zrobiły gigantyczne Pringles. I dzielą się nim nie bez powodu. Wymieszaj dwieście mililitrów mydła w płynie i dwieście mililitrów kleju do slime'ów. Dodaj sto mililitrów balsamu do rąk oraz żółty i brązowy barwnik. Wymieszaj dobrze. Wlej czterysta mililitrów mleka i dodaj osiemset gramów skrobi kukurydzianej. Wymieszaj do równej konsystencji. Dodaj boraks i ugnieć gigantycznego slajma. Włóż slajma do odpowiedniego pojemnika i dodaj wydrukowane logo Pringles. Moje współlokatorki nie mogą się doczekać, by mnie nabrać. Oto moje gigantyczne chipsy. Co? Czy to slime? O nie, utknęłam w moich chipsach. Czy możecie mi pomóc? Co ty robisz?
Sama doktor widzi, że jestem otoczona przez stres. Nie mogę żyć spokojnie z moimi współlokatorkami. Zdecydowanie potrzebujesz odstresowywacza. Proszę, weź to awokado. Ukształtuj piankę z pamięcią kształtu w mini połówkę awokado. Przyklej kulkę z tej samej pianki po środku. Niech wygląda jak nasionko. Pomaluj ją na kolor awokado. Nie, nie, nie! To może zabrzmieć dziwnie, ale to podstępne awokado prześladowało mnie przez cały dzień. Rano w łóżku, gdy robiłam makijaż i kiedy jadłam obiad. Jesteś na zdrowej diecie. Oto twoja sałatka z awokado. I oczywiście w lodówce. To mnie obserwuje. Jak widzisz, chyba wyrobiłam sobie alergię na awokado. Moje współlokatorki wiedzą, że kocham Oreo i mleko. Proszę, łap! Czy możesz bardziej uważać? Sorki, trzymaj swoje Oreo. Ups. Wygląda na to, że w tej paczce będzie Oreo sałatka. Możesz wsypać je do mleka. Ajdź! Tak mi przykro. Proszę, mam mini odstresowywacz. Weź go. Wymieszaj trochę płynnego mydła z przezroczystym klejem, kilkoma kroplami białego barwnika i nieco proszku do pieczenia. Dodaj płyn do soczewek. Zrób slajma. Wydrukuj mini szablon kartonu mleka. Pokryj obie strony przezroczystą taśmą i wytnij. Złóż razem karton, włóż slajma do środka. Co to za mini karton? Żadne ciasteczko się do niego nie zmieści. A co jest w środku? Wygląda na to, że mleko już dawno skwaśniało, Krysiu. Dzięki za pomoc. Widzisz, doktorze? Znęcają się nade mną. Nie odbieraj tego tak osobiście, to tylko slime. Mam dla ciebie coś odpowiedniego. Oreo Squish pozbędzie się nerwów. Odrysuj duży, okrągły szablon na piance z pamięcią kształtu. Wytnij. Przytnij krawędzie nożyczkami. Pomaluj ciemną farbą gumową.
Wytnij kawałki wzoru Oreo z brokatowego papieru piankowego. Dodaj je do pianki. Zrób gigantyczne, mięciutkie Oreo. Gigantyczne pluszowe ciastko Oreo pomoże ci zrelaksować się nawet w najcięższych sytuacjach. To powinno pomóc, twoje życie od razu będzie spokojniejsze. Do widzenia, kolejna zadowolona klientko. Kto następny? O nie, to Krysia i Wiesia, o których ona mówiła. Potrzebuję mojego odstresowywacza. Mini iPhone'a na iPhone'ie. Wytnij mini iPhone'a z gąbki do makijażu. Pomaluj na srebrno. Dodaj detale czarną farbą, aparat i logo. Dodaj dwustronną taśmę do tyłu. Wytnij wzdłuż obwodu. Jak to dobrze, że zawsze mam swoje mini gniotki ze sobą. Wiem, jak ta dwójka potrafi zestresować człowieka. Podobały Ci się nasze odstresowywacze różnych rozmiarów? Napisz w komentarzu, który najbardziej. Gigantyczne Oreo, miękki kaktus czy mini karton mleka. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych fajnych odstresowywaczy od Troom Troom.